Cześć, siemanko, witam was, witam was na moim kanale i dzisiaj chciałbym zaprosić was na ogrywanie gry pod tytułem SWIV. SWIV został wydany w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku przez firmę Random Access. Ta sama firma w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku wydała grę pod tytułem Silkworm i mówi się nieoficjalnie właśnie, że SWIV jest taką nieoficjalną kontynuacją tego kultowego Silkworma. Sam SWIV został wydany zaś na wszelkiego rodzaju Amigi, Atari S T, pojawił się również na Commodore sześćdziesiąt cztery, jak i na Spectrumach i Sinclairach. Powiem wam tak, ja grałem głównie na Amidze i tylko na Amidze. Widziałem tę grę na Commodore sześćdziesiąt cztery i całkiem nieźle sobie radziła, ale bardzo duże wrażenie wtedy w latach dziewięćdziesiątych na Amidze pięćset właśnie zrobił na mnie SWIV. Przede wszystkim patrząc na oprawę graficzną, słuchając tych wybuchów, czyli oprawę dźwiękową, grywalność i możliwość gry dla dwóch graczy. To samo podkreślali recenzenci z tamtych czasów, którzy grę oceniali na osiem dziewięć punktów, czyli tak osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent ta gra wtedy zdobywała, co było bardzo solidnym wynikiem. Ówcześni użytkownicy A D F-ów na stronie Lemon również tę grę bardzo wysoko oceniają, bo tak osiem przecinek dwa punkta to jest, y, ocena średnia tej gry, czyli naprawdę bardzo solidny tytuł, który warto znać, a myślę, że większość z Was zna. Dzisiaj chciałbym sobie, żebyśmy przypomnieli tę grę, pograli jak najdłużej się da na trzech dostępnych życiach od początku. Co sto tysięcy punktów dostajemy kolejne życie, więc mam nadzieję, że uda się zdobyć jeszcze następne, aby dojść jak najdalej. Za manipulator posłuży nam kultowy QuickJoy S V sto dwadzieścia siedem, czyli tak zwany Top Star, podobno niezniszczalny. On dzisiaj zastąpi mojego kultowego Pythona na gumkach, tak więc siadajcie wygodnie, przed Wami SWIV na Amidze cztery tysiące. Jedziemy z tematem. Zanim zaczniemy, chciałbym, abyśmy jeszcze przesłuchali sobie, e, ten wstępny utwór muzyczny, który tak bardzo lubię. On nas tutaj wprawia w taki nastrój bojowy, typowy dla żołnierza, który leci śmigłowcem i niszczy wszystko dookoła. Bardzo też podobają mi się tutaj na górze te napisy, które takie, e, przypominają mi, e, arcade'ową zabawę w salonie gier, gdzie grało się na automatach i wrzucało się do środka żetony. To fajne właśnie takie tutaj przypomnienie, to Press Fire. Tamtych czasów oczywiście. Mamy trzy życia, tak jak wspomniałem. No i zobaczymy, gdzie uda mi się dojść. Powiem Wam, że to już jest, e, tak w tajemnicy. Amiga cztery tysiące z procesorem zero sześćdziesiąt w rewizji sześć chodzi na sto megaherców i dzięki temu ten mały helikopterek strzela troszkę szybciej niż na zwykłej Amidze pięćset.
Wiecie co? Jest jeden kłopot. Kłopotem jest to, że mamy ten obraz troszeczkę rozciągnięty. Muszę sobie to poprawić, bo to jest bardzo irytujące. Dałem pauzę. O, troszkę teraz powinno być lepiej, bo tego helikopterka nie widzimy. Jest troszkę ociupinkę za głośno. Dobra, wracamy do gry. Teraz jest znowu za cicho. Ja się tu muszę skupić, bo ja mam tylko trzy życia. To jest dobry patent na tę grę. Zaraz wam pokażę. Tylko trzeba przetrwać tą początkową fazę. Nie dać się rozpieprzyć. Zbieramy takie coś. Ej, co ja zrobiłem? O kurde. Zbieramy te znajdźki, musimy w nie strzelić tak, żeby zdobyć jak najbardziej rozpraszaną broń. Chodzi mi o to, żeby te pociski leciały jak najbardziej rozpraszane na boki. Na razie mam tylko dwie wiązki niestety. O. Myślałem, że udało, udałoby się zdobyć trzy na początek, to już jest o wiele łatwiej. No i tak z czasem poszerzamy, poszerzamy i potem naprawdę robimy tylko lewo, prawo, lewo, prawo i wszystko niszczymy po kolei. Musiałem jeszcze skontrolować, czy dobrze się wszystko nagrywa, słuchajcie, bo to jest wszystko tutaj na żywca za pierwszym strzałem. Dobra, teraz się już postaram skupić. O, żeż kurde, i już na początek w dupę jedno życie, no dobra. Tak się właśnie skupiłem. Jeszcze nie, nie wolno się poddawać. Dobra, dobra.
Słuchajcie, muszę wam powiedzieć coś, co sądzę na temat tego joysticka Topstara, którym teraz tutaj gram. Joystick jest bardzo przeciętny jak dla mnie. Ponoć jest niezniszczalny, ale jest bardzo opornie się nim gra. Nie jest precyzyjny, tak jak Pyton na gumkach, czy choćby Apache jeden. Ładnie bardzo wygląda, pięknie się, o, pięknie się prezentuje, ale, ale to tyle. Tutaj do akurat Swifa całkiem w porządku. Tutaj to jest na razie spoko, potem dopiero jest rzeźnia. Kurde, przydałoby się inne strzelanie już. O, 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 właśnie. Właśnie, będzie inne strzelanie. Zaraz się rozwalę i tyle będę. Patrzcie, jak ładnie tutaj sobie zrobiłem. Już mam ile wiąz... Ło, cztery <laughs> wiązy. Ale bym wyłapał prosto w dupsko. Teraz będzie troszkę łatwiej. osiemdziesiąt osiem tysięcy, zaraz powinienem dostać jedno życie. Już wam powiem, że się troszkę delikatnie spociłem. Adrenalinka jest. To jest większa adrenalina niż przy niektórych nowych tytułach, które ogrywam. Kurde, nie, nie widać, gdzie rakietki latają. O kurde, to było dobre. Możecie sobie cofnąć. Już prawie to życie straciłem, które dostałem. Ale to był dobry, dobry ten moment. Pauza, kontrola, wszystko dobrze. Sprawdzam, czy się dobrze nagrywa, bo szkoda byłoby to powtarzać. O! Skąd to strzelają tymi małymi rakietkami? Kurde, rozwaliłem osłonę niechcący. Ta osłona, ta bańka taka, w którą wlatujemy, żeby nas chroniła od wszelkiego rodzaju e, uszkodzeń, to jak się w nią długo strzela, to sprawia, że... No właśnie. Cholera jasna. Sprawia, że wszystko wybucha w koło. Ale się wpieprzyłem. Nie mam osłony. Kurde, no.
O panie! To żeś poszalał. Słuchajcie, no tamtą osłonę niepotrzebnie rozwaliłem. Ile mam? Jedno życie. No niedobrze. osiemdziesiąt tysięcy. Niecałe punktów do następnego. Spróbuję wytrzymać. Trenowałem troszkę w tę grę przed nagrywaniem tego odcinka i powiem wam, że bardzo daleko doszedłem za pierwszym razem, jak ją włączyłem w ogóle. Nie wiem, jak to się stało. Teraz jak nagrywam e, przy was tutaj, to idzie na, naprawdę źle. Kiepsko mi idzie. Szkoda. Szkoda, że już tak spieprzyłem sprawę. Fajny dźwięk tego wybuchu. Świetnie. Świetnie to by pasowało na jakiegoś es em es-a, jak przychodzi. Panie strzelaj, pan dużo strzelaj, grzej pan działo, bo, bo robi się niewesoło. Jezu, jeszcze pięćdziesiąt tysięcy punktów do życia, no nie. O Boże, tu będzie walka z tym. Z minibossem. Z wielkim działem. Trzeba się dobrze ustawić. No już, już, starczy! Kropelki pod pachami, słuchajcie. I na plecach. Pięknie to zrobiłem. Dostałem życie, czy nie dostałem? Właśnie, czy ktoś w ogóle zwrócił na to uwagę? Chyba nie dostałem za sto tysięcy. Dlaczego tak? Pup, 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 pup. O panie, te jeszcze dziadostwo teraz? Osłona, osłona, bierz pana. Dobra, chodź tu.
Fajnie, że tu jest taka duża różnorodność tych jednostek, które nas atakują. Na taką grę mówimy shoot 'em up, z tego co pamiętam, i to jest chyba z moich ulubionych shoot 'em upów na Amigę. Jest ich mnóstwo, wtedy była moda na takie gry. O kurde, o ten helikopterek się tam zahaczyłem. Już się rozgadałem, już spieprzyłem. No chyba teraz się trzeba skupić. Znowu skasowałem sobie osłonę, no. No dobra, dobra. Na razie spokój, na razie cisza. dwieście osiemdziesiąt tysięcy punktów. Może teraz dostanę życie. Na razie pikuś. Dawaj pan, dawaj pan. O nie. O nie. Poszedł stąd. Kurde, i bez osłony tego dziada muszę rozwalić. Dlatego było tak spokojnie. No strzelaj w niego. Jest. Mamy to. A co to było? Czekajcie. To. To trudne bardzo, żeby zdobyć sobie ten bonus strzelania. Bo zazwyczaj wtedy wszyscy w koło chcą cię zabić. Pauza. Jak tutaj się nagrywa wszystko. Ostatnio się właśnie zahaczyłem o tego dziada.
Ale on twardy. A, to te płytki. Tu będzie przesrane, słuchajcie. Tych płytek nie można rozwalić. Tu pełno takich latających będzie jak okrągłych U F O. One będą strzelać takimi małymi główienkami, które ledwo widać. Nie da się tego rozwalić. Też dotknąć chyba ich nie można. No, udało się chyba przejść tą część trudną. Teraz twarde helikopterki. O kurde, ale strzelają, nic nie widać. U F O, patrzcie. I zostawiło ślad na polu. <gasps> Koniec. O, szlak. Dolecieliśmy do U F O, słuchajcie. No dobra. Szkoda. Wyszło chyba paręnaście minut. A co tak zaczęło trzeszczeć mi tutaj? No słuchajcie, takich filmów mam zamiar kręcić więcej. Gameplaye, nie wiem co się stało z grafiką, ale gameplaye będzie e, tego typu, będzie ich więcej. Mam nadzieję, że się wam podobało. Dzięki, żeście byli. Piona dla was i do następnego. Cześć. A co tutaj się stało z tym artefaktem, to nie mam zielonego pojęcia, czemu to tak. Kurde, no widzicie, zepsuło się.